Na pewno czeka nas bardzo ciekawe spotkanie. Gramy z aktualnym mistrzem Polski, jak również zespołem, który jest na czele T-Mobile Ekstraklasa, więc chyba zbytnio tego spotkania nie trzeba reklamować. Zdajemy sobie sprawę, z kim w poniedziałek nam przyjdzie grać. Drugą ważną rzeczą jest to, że, i to już można było zaobserwować przed spotkaniem w Chorzowie, coraz więcej zawodników wraca do zdrowia i to jest zarówno mamy większy wybór, jeśli chodzi o sytuację, jeśli chodzi o piłkarzy na daną pozycję, jak również na zajęciach się zwiększa rywalizacja, co powoduje, że widać w naszym zespole coraz to większą jakość. To jest na pewno coś, na co czekaliśmy, do czego będziemy dążyli. Oczywiście nie wszyscy zawodnicy jeszcze są na 100%, ale myślę, że w najbliższych godzinach, a na pewno najdłużej w dniach, cała kadra nasza będzie do dyspozycji, będzie przygotowana na mecz z warszawską Legią. Dziękuję. Nie, my znamy swoją wartość i wiemy, że to, co powiedziałem na początku konferencji, zdajemy sobie sprawę, z kim gramy, natomiast podkreślam to cały czas, mamy silny zespół, bardzo ambitnych zawodników, każdy mecz jest inny i w każdym meczu wynik jest wielką niewiadomą. Stać nas na osiągnięcie naprawdę bardzo dobrych wyników, to pokazaliśmy w ostatnim meczu, ale nawet w tych przegranych sytuacje mogły być różne, tak jak tu już mówiliśmy na poprzednich konferencjach, więc tak jak mówię, Legia na pewno jest to przeciwnik bardzo, to co pan powiedział, mający w swoim składzie bardzo dobrych piłkarzy, ale jak każde spotkanie i do tego dążymy w sporcie, można mecz wygrać i na pewno tak się będziemy przygotowywali do tego spotkania. Wszyscy żyją, cały klub żyje, natomiast do żadnego spotkania nie musimy jakoś specjalnie motywować, zdajemy sobie sprawę, jaką pracę wykonujemy. Dodatkowo jest to, tak jak powiedziałem, grać z mistrzem Polski na swoich obiektach to jest splendor i chcemy zrobić wszystko, żeby się pokazać jak najlepiej. Zespół, silny klub, to jest klub, który nas reprezentuje w Europie, więc jeżeli popatrzymy ze sportowego punktu na zespół, który gra, na zawodników, którzy grają w 11, jak również na kadrę, gdzie trener Berg może wybierać, jest to na pewno nie tylko reprezentanci naszego kraju, zarówno zespołu pierwszego, jak i grup młodzieżowych, ale można powiedzieć cały świat, bo są to ważni piłkarze w swoich reprezentacjach. Ale rywalizacja jest, to jest to, co powiedziałem na początku konferencji. Widać na zajęciach, na treningu, że mamy silną kadrę, wracają zawodnicy po kontuzjach, więc wcale nie jest powiedziane, że wyjdziemy w tym ustawieniu. To jest takie wywieranie pozytywnej energii na dane pozycje i na to liczyliśmy cały czas, to też podkreślaliśmy. Był to jeden z tych powodów, gdzie ten początek był trochę gorszy. Teraz mamy nadzieję, że po powrocie tych zawodników i ta jakość naszej gry będzie coraz to wyższa.
Wie pan co, to nie jest tak, że my tylko żyjemy zwycięstwami i nagle wszystko pęka. My przygotowujemy zespół na różne sytuacje i to nie jest tak, że tylko czekamy na zwycięstwo. Wiadomo, że rzeczą naturalną jest, każdy z nas się czuje lepiej po sukcesach. Natomiast my musimy sobie dawać radę w ciężkich sytuacjach i nieraz Piast pokazywał, że potrafi wychodzić z ciężkich opresji. Teraz, ale i w poprzednich latach pokazywaliśmy, że nie jest nam to obce i to też świadczy o nas, że mamy to, co cały czas podkreślam, naprawdę silny kolektyw, który nie tylko jak jest dobrze, ale w szczególności gdzie sytuacja wymaga tego, jest w stanie się skonsolidować i grać ciekawą piłkę. Na pewno, ale pamiętajmy, że w naszym składzie mamy też i chłopaka z Ornontowic, to jest może nie nasz powiat, ale niedaleko już prawie nasz. Mamy chłopaka z Wodzisławia, mamy chłopaka z Cieszyna, więc idąc tak terytorialnie naprawdę mamy zespół zarówno z Gliwic, jak i z naszego regionu. <clears throat> Prawie z regionu. Natomiast no, tak jak jest, my uprzedzamy, jak będzie wyglądał Piast w najbliższych latach i też cały czas mówimy, nie jesteśmy tego w stanie zrobić w przeciągu rundy, dwóch. Na to jest potrzebny czas, na to i my jesteśmy w stanie dzisiaj powiedzieć, oczywiście to jest tylko piłka, pamiętajmy, że wiele rzeczy się może wydarzyć, natomiast plan na Piasta jest, właściciel nam nakreślił przez najbliższe lata, my go ciągle wraz z właścicielem i głównym akcjonariuszem modyfikujemy, ale ja tu już przedstawiałem, jak będzie Piast wyglądał za 5-6 lat. Oczywiście, żeby ten scenariusz się sprawdził, muszą być zachowane pewne najważniejsze rzeczy, to wiemy. Natomiast, tak jak mówię, wymaga to czasu, wymaga to cierpliwości i natomiast tu innej drogi nie ma i cały czas dążymy do tego, na co uprzedzamy mieszkańców Gliwic i naszych sympatyków. Tego nie wiemy do końca, to są tylko słowa, natomiast patrząc jak zespół warszawski gra na wyjazdach, czy to w Zabrzu, czy we Wrocławiu, to można odczuć różne wrażenie. To tak jak mówię, każdy mecz jest inny, na pewno trener Berg ma swój plan na poniedziałkowe spotkanie. My mamy również, zobaczymy i znamy ambicje Legii, ale my mamy również nie mniejsze i jesteśmy pewni. Spotkanie będzie bardzo ciekawe i będzie obfitowało wiele sytuacji. Myślę, że to nie będzie gra i to wiemy, bo też pod tym kątem pan mówi, gra na remis, wręcz odwrotnie, zarówno jeden, jak i drugi zespół będzie chciał to spotkanie wygrać. Pamiętajmy, że kończy się ta część zasadnicza i tutaj punkty są już naprawdę bardzo i bardzo ważne. Dziękuję.